Dawno nie opisywaliśmy paczek, a trochę dostaliśmy w czwartek. Dzisiaj już jest późny piątek. Pasowałoby coś opisać. Opiszę Wam paczkę. Bracia. Mamy tutaj bracia Timber, bracia Hernandez i bracia McAllister. Jeden, drugi i ja sobie takiego wziąłem trzeci. Oprócz tego jeszcze mamy bracia Bellingham, ale oni są już tutaj. Mamy Hobe Bellingham, box to box, dziewiętnaście lat, młodszy brat Bellinghama, tego z Realu Madryt, Juda, fajne skille, metr dziewięćdziesiąt jeden wzrostu, box to box i ta karta jest bardzo fajna, powiem Wam. Box to box, no naprawdę fajnie wygląda, fajnie. On będzie za czterysta, tak? Tak, czterysta coinsów. A za osiemset jest, za osiemset jest Jude Bellingham, dwadzieścia jeden lat, hole player. No i naprawdę fajne. Fajne te karty są. Tamta mnie kusi box to box, bo ogólnie tego Jude'a Bellinghama to mam kilka kart. No i wiecie, on ma super I D, karta na, na dziewięć dziesięć do grania w pierwszej lidze. Mega, mega piłkarz w tej grze. Nieważne, w jakiej postaci macie Bellinghama, on zawsze daje radę. A ten mnie kusi, młodszy brat, bo jest box to box. Ostatnio polubiłem znowu grać box to boxami. Za czterysta, bardzo też kusząca karta i fajnie wygląda. metr dziewięćdziesiąt jeden wzrostu, metr osiemdziesiąt sześć. Obie fajne karty tutaj. Bracia Bellingham. Zobaczmy sobie jeszcze tutaj na bracia Hernandez. Bracia Hernandez, Theo i Lucas. Theo A C Milan. On miał bardzo dużo kart eFootball. Na pewno jakąś macie. No co, na wahadło czy na lewą obronę bardzo fajny. Ping pong crossing jest. Fighting Spirit, knuckle shot.
Bardzo fajny Theo Hernandez. Jak ktoś nie ma lewego obrońcy. No, fajna karta. A tutaj jest Lucas Hernandez i to jest bardzo dobry obrońca środkowy lub taki w trójce obrońców. Może też grać na lewej obronie. I niegdyś większość graczy tych topowych grało tą kartą Lucasa Hernandeza, bo mega fajny był. Mega fajny ten Lucas Hernandez był. No teraz troszeczkę szybkości i przyspieszenia może brakować. dwadzieścia tylko trzy poziomy levele ma. Tutaj skille ma fajne. Bloker by się jeszcze przydał, ale można dodać.